Pięć długich lat Królestwa Północne leczyły rany po Wielkiej Wojnie. Tysiące istnień pochłonęła zaraza i głód. Ocalałe komanda elfów i krasnoludów zapadły głęboko w lasy i zbierały siły do ostatniego, rozpaczliwego zrywu. Na traktach i gościńcach, na polach dawnych bitew niepodzielnie rządziły potwory. Coraz częściej można było usłyszeć pytanie: gdzie są Wiedźmini? Północne rubieże Kaedwen, Góry Sine. Rok tysiąc dwieście siedemdziesiąty. Pięć lat po Wielkiej Wojnie.
Gdzie ja jestem?
Połóż się. Wszystko w porządku. Nie mam pojęcia, gdzie byłeś, ale najważniejsze, że żyjesz. Aczkolwiek wyglądasz, jakbyś wygrzebał się z grobu.
Nic nie pamiętam.
Wkrótce pogadamy na spokojnie. Zbliżamy się do kaer morhen.
Jesteśmy w domu. Leo, biegnij po Triss.
Wasz czas dobiega końca, Wiedźmini. Cieszcie się, póki możecie.
Źle, nie było parady! Ile razy mam powtarzać? Po piruecie zawsze parada ukośna na plecy. Zawsze!
Minęły zaledwie dwa dni, odkąd cię znaleźli.
Mhm. To w dużej mierze twoja zasługa. Dziękuję, Triss.
Nie ma za co. Przypominasz sobie coś?
Niewiele. Spójrz na dół. Znam te ruchy. Piruet, zasłona, cięcie. Nie wiem dlaczego, ale kiedy z tobą rozmawiam, czuję więź. Wiem, że byłaś kimś ważnym.
Geralt, my...
Muszę to przemyśleć.
Z tym nie będzie problemów. W kaer morhen czas płynie powoli.
Ha! Udało się!
Nie było najgorzej. Odpocznij chwilę. Jak sądzisz, Geralt, nadaje się już na szlak?
Poczekajmy na resztę. Jest sam. Magister obiecał pięćdziesiąt orenów za każdego odmieńca. Jest mój.
Vesemirze, mamy gości!
Zamknę bramę. Geralt, biegnij do manekinów i bierz miecz!
Geralt, jak się czujesz?
Nic mi nie jest.
Ktoś wie, kim są napastnicy?
Zwykli bandyci nie odważyliby się zaatakować kaer morhen.
Tyle to i my wiemy, Merigold. Może wykorzystasz swoje sławne czary.
W swoim czasie, Lambert.
Wystarczy. Trzeba sprawdzić, czy nie przedostali się inną drogą. Idziemy na górny dziedziniec.
Co się dzieje?
Próbują wyważyć bramę.
Bez tarana mogą sobie próbować.
Orzesz w mordę! Co to za bydle?
Przeraza. Będzie ciężko.
To Savolla, znam go. Chorobliwie ambitny, amoralny magik.
Wchodzą! Przygotujcie się!
Jest ich więcej! Dostali się na górny dziedziniec!
Ten w okularach to magister. Zabójca do wynajęcia. Wyczuwam magię. Tam musi być czarodziej.
Magister, znasz drogę. Do roboty.
Ten magister jest ścigany listem gończym w Redanii, Temerii i Kaedwen. To kawał bydlaka. Ale czarodziej? <laughs> Nie słyszałam o nim.
Bardzo to wszystko ciekawe, Merigold. Ale bardziej mnie interesuje, czy możesz unieszkodliwić tego Savollę. Resztę załatwimy po wiedźmińsku.
Mogę spróbować.
Uwaga, zbliżają się.
Przeraza to jeden z najgroźniejszych potworów, z jakimi miałem do czynienia. Ale ma słaby punkt. Jest bardzo wrażliwa na hałas.
Dzwony na górnym dziedzińcu!
Dokładnie. Eskel, Lambert, pomożecie mi zatrzymać przerazę i bandytów. Leo, trzymaj się z tyłu. W tym czasie Geralt otworzy nam bramę na górny dziedziniec. Kiedy już tam będziemy, Triss, mogłabyś zatrzymać Savollę i jego zielonego pupila, żebyśmy mogli się przygotować przed walką.
Coś wymyślę.
Zatem do dzieła. Na początek trochę ich tutaj wykrwawimy, później wycofujemy się na górę. Geralt, musisz się przebić po murze do zniszczonej wieży. Jest tam przejście na górny dziedziniec.
Mam iść sam?
Nie żartuj, to tylko bandyci. Magister to rzeczywiście morderca, ale to tylko człowiek. Będziemy czekać pod bramą. Musisz ją otworzyć. Z fartem, wilku!
No, ile mam czekać?
Zadarłeś salamandro! Giń, sukinsynu!
Zatańczmy.
Zabić skurwysyna! Zadarłeś! Zadarłeś salamandro! Giń, sukinsynu! Zabić! Zabić skurwysyna!
Tędy nie przejdziemy. Za mną do Savoli!
Zabić skurwysyna! Zadarłeś salamandro!
Zabić skurwysyna!
Nasze życie jest w twoich rękach!
Zabić skurwysyna! Zażarłeś, salamandro! Giń, sukinsynu!
Geralt, pośpiesz się, długo tak nie wytrzymamy!
Do diabła! Geralt, nieźle nas wystraszyłeś.
Mogliście mi powiedzieć o schodach.
Zdaje się, że Lambert z Eskelem mieli je wczoraj naprawić.
Nie jesteśmy murarzami.
W porządku, nic się nie stało. Magister i ten drugi magik pewnie schowali się w donżonie.
Pora spojrzeć prawdzie w oczy. Ktoś chce was okraść.
Tris, dziecinko, nie mamy tu nic wartościowego. Trochę dobrej stali, skóry lisów śnieżnych.
Mówię o laboratorium. I dobrze o tym wiecie. Ktoś chce ukraść wasze sławne mutageny.
Wyciągasz pochopne wnioski.
Tris może mieć rację. Musimy się dowiedzieć, czego chcą.
Spokojnie, wszystko po kolei. Nie możemy zostawić za plecami silnego maga z przerazą na smyczy.
Nie możecie też dopuścić, by bandyci dostali się do laboratoriów.
Masz rację, dziecinko. Jak zwykle masz rację. Geralt, miałeś już do czynienia z czarodziejami. Sprawdź, czego szuka ten magik w naszym zamku. Leo pójdzie z tobą jako przewodnik.
Mamy tylko przeprowadzić zwiat, czy...
Jeśli kilku bandytów straci przy tym głowy, nikt nie będzie rozpaczał. Nie mam wątpliwości, że sobie poradzisz, wilku. Pamiętaj, że idzie z tobą Leo.
Dam sobie radę.
Dowiemy się, co się dzieje w zamku i wracamy. Nie martwcie się.
Na wszelki wypadek weź te eliksiry. Grom wypij teraz, a jaskółkę, jak będziesz potrzebował leczenia. O ich działaniu mogę ci za chwilę powiedzieć. No, chłopcy, a my przypilnujemy, żeby nikt więcej nie dostał się do środka. Tris, dziecinko, zostań z nami na wypadek, gdyby Savolla coś kombinował.
Jakie właściwości mają eliksiry, które mi dałeś?
Grom to eliksir bojowy. Spowoduje, że twój organizm zacznie reagować tak, jakby nieustannie znajdował się w sytuacji ekstremalnej. Napięcie mięśni, adrenalina.
Rozumiem. Efekty uboczne?
Trudno się skoncentrować na obronie. No i kac. Jaskółka to po prostu eliksir leczniczy.
Dziękuję.
Jesteś gotów?
Tak. To twoja pierwsza prawdziwa walka?
Nie, ale jeszcze nigdy nie zabiłem człowieka.
Trzymaj się blisko mnie.
Uwiń się szybko, może zdążysz na przerazę.
Bez obaw. Co Vesemir miał na myśli, mówiąc, że miałem już do czynienia z czarodziejami?
Swego czasu porządnie przetrzebiłeś ich szeregi. Czarodziejki to zupełnie inna sprawa. Masz do nich słabość. Zresztą chyba z wzajemnością. Marigold płakała jak mała dziewczynka, kiedy opowiadała o twoim zniknięciu. Przyznaję, że ma pewne atuty, ale jak dla mnie za bardzo się mądrzy. Cóż, wilku, pogadamy jak będzie spokojnie. Wypij grom i idźcie na zwiat.
Uważaj na magistra. Też o nim słyszałem. To zawodowiec. Ponoć zabił już siedemnastu ludzi.
Będę ostrożny.
Wybacz, dla ciebie to nie pierwszyzna mierzyć się z bandytami i czarodziejami. Ech, pamiętaj o eliksirach i do zobaczenia niebawem.
Geralt, poczekaj!
Już idę.
Tam w środku mogą być silni przeciwnicy. Zanim wejdziemy, wypij eliksir grom, który dał ci Vesemir.
Chciałem ci tylko powiedzieć, że słyszałem wszystkie ballady Jaskra o tobie. Lambert mówi mi, że nigdy nie będę tak szybki jak prawdziwy wiedźmin, ale dzisiaj na treningu udało mi się go trafić.
Pokonałeś Lamberta?
Ćwiczyliśmy szermierkę na grzebieniu w trakcie tej dziwnej burzy. Lambert się zagapił i przyłożyłem mu z pirueta w brzuch, ale nie spadł i strasznie mnie później zlał.
Kiedyś będziesz dobrym szermierzem.
Wiem, po każdym laniu Lambert mówi mi, że mam potencjał i śmieje się.
Nie trzeba było zadzierać. Nie pokona. Nie trzeba było za... Nie pokona. Nie trzeba było zadzierać. Nie pokona. Nie trzeba było zadzierać z Wiedźminem.
Nie pokonasz Wiedźmina. Te schody w dół prowadzą do laboratorium.
Chodźmy.
Czy energia magiczna, którą zaczerpnąłeś z kręgu, wystarczy, by zatrzymać Wiedźminów?
<laughs> A marudziłeś, że Savolla zabije wszystkich i nie będziesz się mógł zabawić. Czyżby na widok jednego wiedźmina i to chyba samego białego wilka obleciał cię strach?
Inkryminowany osobnik, notabene uważany za zmarłego, jest znanym mordercą. Chętnie się z nim zmierzę.
Leo, cofnij się. Zapraszam pana magistra.
Nie ma na to czasu. Teraz, kiedy panuje nad mocą kręgu żywiołów, nie stanowią żadnego zagrożenia. Wracaj do roboty. Mutageny mają być gotowe do teleportu za piętnaście minut, a nasi wiedźmini nie będą nam przeszkadzać.
Jesteśmy odcięci! Musimy coś zrobić!
Bariera magiczna wygląda na solidną. Potrzebujemy pomocy Triss.
Okradają nas na naszych oczach. Geralt, przecież możesz odblokować przejście na górę znakiem.
Znakiem?
Aardem. Ja nie mogę, odkąd połamałem palce na mordowni. Nie mogę, nie zginają mi się. Uderz Aardem w tę stertę gruzu i będziemy mogli przejść.
Nie pamiętam, jak składać znaki.
Chodźmy do kręgu żywiołów. To potężne miejsce mocy, w którym wiedźmini uczą się znaków. Musimy spróbować.
Prowadź.
Udało się?
Rozwalmy tę kupę gruzu.
Wiedziałem, że ci się uda.
Wracajmy na górę, bo jeszcze Lambert sam zabije przerazę.
Czego się dowiedzieliście?
Kiedy zeszliśmy, bandyci przeszukiwali laboratorium. Mag wykorzystał moc kręgu żywiołów do stworzenia magicznej bariery.
Dżuma, syfilis, Franca i trąd, jesteście jak dzieci! Dlaczego nie powiedzieliście mi o kręgu?
Tris, dziecinko, myśleliśmy, że to nic ważnego.
Jeśli ten mag dostroił się do kręgu, będzie mógł stworzyć stabilny portal. Następnie przenieść się razem z całym waszym sprzętem w dowolne miejsce na kontynencie.
Popełniliśmy błąd. Wybacz nam, ale sama mówiłaś, że ten mag jest niegroźny.
Mówiłam, że go nie znam. Uważam, że w tej sytuacji powinniśmy przede wszystkim spróbować ochronić laboratorium.
Znowu panikujesz, Marigold. Poza tym wiemy, jak bardzo chciałabyś zobaczyć wiedźmińskie tajemnice.
Vesemirze, jeśli ten dureń się nie zamknie, nie ręczę za siebie.
Dość tego! Lambert, przestań mówić do Tris po nazwisku i okaż choć odrobinę szacunku. Tris, nie gniewaj się, ale jeśli teraz pobiegniemy do laboratorium, będziemy odcięci. Znamy się na wojaczce.
Może się rozdzielimy.
Geralt ma rację, powinniśmy się rozdzielić. Trzeba zabić przerazę i nie dopuścić, by okradziono laboratorium. Kto gdzie idzie?
Idę na dół. Tylko ja mogę się przebić przez blokadę.
Vesemirze?
Ktoś musi się zająć przerazą i Savollą. Zostaję. A ty, Geralt, co zamierzasz? To ważna decyzja. Oboje możemy potrzebować twojej pomocy.
Idę z Tris. Laboratorium jest ważniejsze.
Ja też.
Zatem postanowione. Eskel i Lambert zostaną ze mną.
Uwaga! Savolla aktywował zaklęcie, zaraz coś się wydarzy.
Ziemia drży, czujecie?
Zaraz się przebiją.
Uważajcie.
Musimy chronić laboratorium. Za chwilę czeka nas ciężka walka. Mam dla ciebie eliksir. Wiedźmini nazywają go puszczyk. Regeneruje wytrzymałość. Bardzo przydatny w walce z magiem.
Dzięki. Ruszajmy.
Nie pozwolę wam pokrzyżować planów mojego mistrza. Zaraz przyzwę potężnego demona, który wypruje z was flaki.
Blefuje. Jest wyczerpany po teleportacji. Mocy starczy mu najwyżej na magiczne światełka.
Idź. Zajmiemy się nim i dołączymy do ciebie, zanim rozproszysz barierę.
Nie doceniła mnie. Teraz energia moich ludzi mnie wzmocni.
Wszystko w porządku? Jesteś cały?
Tak. Jeśli to były tylko magiczne światełka, to wolę nie wiedzieć, co zrobi naprawdę potężny czarodziej.
Chciałem pomóc, ale nie mogłem się przedostać przez ten dziwny krąg.
Ważne, że Savolla gryzie ziemię.
Musimy pomóc pani Triss w laboratorium.
Tak, ruszajmy.